Okazało się, że państwo nie cieszyliście się, a nawet płakaliście nad tym przekazaniem, ale sprzeciwu nie zgłosiliście. I to jest zdrada. I to jest zdrada. Panie marszałku, ja w imieniu Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości zgłaszam wniosek formalny, zaraz go sprecyzuję, bo wpłynęło coś, co jest rzeczywiście godne standardów komunistycznych. Mówię o tej uchwale o rzekomym przywróceniu ładu prawnego. Sam pan marszałek powiedział dzisiaj w wywiadzie, że to jest uchwała, która jest tylko opinią Sejmu. Ona nie wywołuje skutków prawnych takich jak ustawa. Więc mam pytanie do pana marszałka. Na jakiej podstawie zatem chcecie zobligować pana ministra kultury i dziedzictwa narodowego do tego, ażeby w tak zwanym okresie przejściowym do czasu uchwalenia i wdrożenia stosownych rozwiązań legislacyjnych podjął odpowiednie działania? Chcecie państwo go zobowiązać do takiego samego działania, jak podjął w czerwcu 2014 roku, kiedy podległemu ABW wchodziło, żeby spacyfikować redakcję Wprost? Wyleciał z urzędu wtedy 8 lipca, panie ministrze.
Panie pośle, trzymajmy się zasad.
I proszę, panie marszałku, o zmianę sposobu prowadzenia obrad i pozwolenie panu premierowi również na wyjaśnienie, dlaczego wbrew swoim zapewnieniom, które są w protokole z ostatniego posiedzenia, z tego posiedzenia, z ostatnich obrad, nie dał nam żadnych odpowiedzi pisemnie na pytania zadane do tej mównicy do pana premiera.
Proszę o wniosek formalny.
Panie premierze, kampania się skończyła, pora skończyć kłamać. Nie ma sensu więcej. Już pan oszukał Polaków, nas pan nie oszuka.
Panie
Dziękuję bardzo.
pośle, zdaje pan sobie sprawę, że obaj znamy różnicę ciężaru gatunkowego między uchwałą i ustawą. Zwracam też panu uwagę, że przed chwilą Sejm zdecydował o włączeniu rozpatrzenia tego punktu do porządku obrad. Tam będzie miejsce na dyskusję gorącą, jak mniemam, nad tym.
Ale ja zadałem pytanie panu marszałkowi.
Zadał mi pan pytanie, odpowiedziałem bardzo jasno, natomiast jest to część przewidziana na wnioski formalne.
Jeśli pan marszałek chce się ustosunkować, bardzo proszę.
Rozumiem, że wniosku takiego pan w sensie formalnym nie zgłosił.
Rozumiem, że pan o zmianę sposobu prowadzenia obrad.
Zmiana sposobu prowadzenia obrad musiałaby oznaczać zmianę marszałka Sejmu. Ja nie umiem obrad prowadzić w inny sposób.
No to wnioskuję, no ale...
Widzę, że reagują państwo z entuzjazmem. Zachęcam do działania.